Dobrze, panie trenerze, pierwszy etap zakończony, był czas na urlopy. Dla pana te ostatnie tygodnie chyba wyjątkowe i szczególne na pewno były.
Oczywiście, oczywiście. Chociaż z drugiej strony to obciążenie, ale takie swoje obciążenie, tak. Powiem, że no, wszystko powinno być dobrze, także niestety, ale będę musiał jeszcze wyjechać tam na parę dni do domu, żeby pozałatwiać sprawy papierowe, bo rodzina do tej pory jeszcze jest w szpitalu. No ale myślę, że pod koniec tygodnia już wrócą do domu, no i będę musiał na parę dni wyjechać, żeby załatwić sprawy papierowe, ale jestem zadowolony. Chociaż pierwszy urlop nie wyjeżdżaliśmy z żoną i z dziećmi nad morzem, no ale na to jest przyczyna, także wszystko jest dobre.
Dziś pierwsze zajęcia na lodzie, chciałoby się powiedzieć, w końcu wracacie na lód. Jak te pierwsze zajęcia będą wyglądać? To będą takie zajęcia na razie wprowadzające, a później coraz więcej już elementów z krążkiem?
No te zajęcia oczywiście, że jak hokeista 4-5 miesięcy nie trenuje na lodzie, to oczywiście, że będzie ciężko. Moim zdaniem, ja już mówiłem na ten temat, nie wiem dlaczego rozmrażają lodowiska na przykład w Polsce od razu po sezonie wszędzie i nie ma gdzie trenować. Pan sobie wyobrazi, że sportowiec wychodzi na lód, 5 miesięcy chodzi po ziemi, a później wychodzi na lód. Po takiej przerwie wszystko oczywiście, że jakby pierwszy raz w życiu. No a pracę musimy wykonywać taką ciężką, pracę musimy wykonać dużo, także lepiej jak sportowiec odpoczywa od lodu 3-4 tygodnie to góra, a reszta sportowcy powinny trenować na lodzie. No, treningi będą ciężkie, chłopaki o tym wiedzą. Oczywiście, że ciężko im po takiej dłuższej przerwie wychodzić na lód. Jak powiedziałem, jeżeli nie jeździsz autem tam parę lat, no to później wsiadasz za kierownicę, troszeczkę jesteś przestraszony. Ale myślę, że dojdą do siebie tydzień, półtora i chłopaki już będą w porządku. No i nikt nie mówił, że będzie ciężko. Oczywiście, że mamy teraz problemy ze swoim lodowiskiem w domu, no i tak trochę nam ciężko układać ten plan. Myśmy w domu trenowali rano i po południu, teraz musimy pracować od razu, robić taki kompleks, robić od razu i bieg, i lód, i siłownię, także no oczywiście, że to kawał czasu plus dojazdy, przejazdy. Ciężko, chłopaki nie przyzwyczajeni do takiej roboty, no ale nic nie zrobisz, to już my nie możemy nic zrobić, także czekamy, żeby jak najszybciej załatwili u nas tam w domu wszystko, żeby my już byli W domu, bo w domu ściany pomagają, nie?
Tak porównując to do pierwszego etapu, te obciążenia będą teraz jeszcze większe, czy to będzie na podobnym poziomie?
No na ziemi będzie to samo, tylko obciążenie ciężary będą trochę większe, no ale doszedł lód do tego wszystkiego, co myśmy mieli, także więcej czasu. No i oprócz tego ten lód my mamy. Dziękuję, bardzo dziękuję naszym kolegom z Jastrzębia, że pozwolili nam wyjść tu na lód, no ale taka godzina od 13 do 14 ciężko, ciężko troszeczkę po treningach Jastrzębia, lód jest nie za bardzo, no ale co zrobisz. Dziękuję, będziemy na razie na takim, może później jak wyjdziemy na swój lód fajny, będzie wszystko wyglądać super.
Są treningi, będzie 5 sparingów. Dużo ma Pan w głowie takich nowych rozwiązań, ustawień taktycznych, czy to raczej będzie udoskonalanie tego, co było w ubiegłym sezonie?
Powiem panu, że patrząc na takie warianty na przykład taktyczne na Mistrzostwach Świata ostatnich w grupie A obserwowałem, w sumie tak nic się nie pozmieniało w światowym hokeju, w sumie grają wszyscy to samo, co gramy my, ten sam schemat taktyczny, nie? Ale po prostu trzeba, ja już powiedziałem chłopakom na ten temat, że muszą robić wszystko dokładniej. Ja mówię na temat podań, na temat wariantów taktycznych, ja mówię na temat strat krążków. Tam wszystko robią to samo, co my, tylko na większej szybkości i w ogóle bez braku technicznego, tak powiem.
Akimoto i Szmatuła, nowi zawodnicy, to będzie uzupełnienie, czy to będzie takie solidne wzmocnienie tego składu?
Będziemy patrzeć. Nie wiem, nie widziałem Szmatuły, a Akimoto widziałem w tamtym roku. Myślę, że on nam pomoże. Odszedł Kamil Górny od nas, na jego miejsce przyszedł Akimoto. Myślę, że on pomoże. To taki obrońca, który się podłącza, który lubi grać w ataku. No ale ja z nim nie pracowałem, także nie mogę powiedzieć w tej chwili, jak on będzie wyglądać. Wszystko zależy od niego. Szmatuły nie znam, widziałem go statystyki tylko. Zobaczymy, jak przyjedzie, chcę zrobić taki amerykano-kanadyjski atak cały. No i zobaczymy, jak im pójdzie.
Dużo telefonów od menadżerów. Gdzieś w najbliższych dniach możemy się spodziewać testowania potencjalnych zawodników, czy na razie trudno cokolwiek na ten temat powiedzieć?
Bardzo dużo telefonów od agentów, ale nie będziemy mieli więcej wzmocnień. Wszyscy chcemy, ale nie będziemy już mieli więcej. Wracają Jeronow, Jefimienko i Klimienko, którzy byli u nas w tamtym roku. No i plus doszedł do nas, jak pan powiedział, Szmatuła i Akimoto. Więcej w tej chwili nie będzie nikogo.